Zaczyna się o tym mówić, że sztuczna inteligencja zmieni sposób, w jaki uczymy dzieci i jak wyglądają studia.
Ona już zmieniła.
Tak.
Ona już zmieniła.
A to dopiero zresztą początek chyba, tak, tych zmian.
Wiesz, to jest tak, jak nie masz całego obrazu, a nie mamy, bo temat dopiero się zaczyna rozkręcać, to tak naprawdę nie wiemy, czy jesteśmy na progu, czy dopiero te drzwi się uchyliły, czy jesteśmy w połowie tego dużego pokoju. To jest pytanie, które czasami pada w rozmowach. Co będzie następną dużą rewolucją technologiczną? No, skąd mamy to wiedzieć? Znaczy, rewolucja z definicji przychodzi niespodziewanie. Rewolucja z definicji to jest coś, czego nikt nie przewidział. Bo jeżeli przewidujemy, to to przestaje być rewolucja, to to staje się ewolucją. Nie rozumiem, dlaczego w ciągu ostatnich 2-3 miesięcy, kiedy czat GPT pojawił się w takiej, bym powiedział, no w szerszym kontekście dla szerszej grupy ludzi, dlaczego się mówi o nim, że to jest rewolucja, podczas gdy przecież języki różne, modele językowe były rozwijane od wielu lat. To jest kolejny krok ewolucyjny, bardzo sprawny, taki trochę pod publikę, moim zdaniem, natomiast to na pewno nie jest rewolucja. Natomiast wracając do tego pytania, zacznę od takiej historii, której no, byłem nawet nie tyle świadkiem, w której uczestniczyłem kilka lat temu. Nie wiem z jakiej okazji, ale byłem w Chinach. I w Szanghaju, już nie pamiętam jaka to była okazja, jakaś konferencja chyba. I w Szanghaju byłem w szkole, w której widziałem wykorzystanie różnego rodzaju technologii cyfrowych na lekcji. Nie mówię po chińsku w ogóle, więc przez tłumacza rozmawiałem z dziećmi, pytałem, czym się zajmują, co robią. Zapytałem, co robią na lekcjach informatyki. Odniosłem wrażenie, że to pytanie było dla nich trochę dziwne, na tyle dziwne, że wydawało mi się, że oni nie mają chyba takich lekcji informatyki, po prostu osobno lekcji informatyki, tylko mają różnego rodzaju, przynajmniej w tej szkole, różnego rodzaju techniki wykorzystywane na różnych przedmiotach. To znaczy w skrócie takie działanie trochę projektowe, coś, co jest moim ogromnym, ogromnym marzeniem, a czego z jakiegoś powodu nie robi się w Polsce.
I oni mówili, że piszą na przykład aplikacje mobilne, że uczą się tych rzeczy, że uczą się języków programowania. Wróciłem z tych Chin, nie byłem tam długo, nie wiem, może tydzień, może półtora tygodnia i zapytałem moje dzieci, z grubsza w tym samym wieku, czym one się zajmują na informatyce. I to było albo w okolicy ciut przed Wielkanocą, albo ciut przed Bożym Narodzeniem. One mi powiedziały, że robią kartki świąteczne w Wordzie, autokształtami. Okay? Bo ich pani nauczycielka tak nie do końca ogarniała temat nawet jakiegoś programu graficznego, bo nie była informatykiem, bo na informatyka nie stać szkołę. Żaden informatyk, rozmawiałem później z panią dyrektor szkoły, mówi, wiesz co, no chętnie bym zatrudniła. Tyle tylko, że no nie potrafię znaleźć za te pieniądze. I wtedy sobie pomyślałem, na samym starcie moje dzieci są już 5 długości z tyłu. Moje dzieci, nasze dzieci, tak, to nie jest kwestia jednej szkoły. To jest kwestia większości szkół. I to mnie nastroiło bardzo, ale tak <laughs> bardzo pesymistycznie, bo wiesz, to, że są państwa biedne i bogate, to, że na niektóre rzeczy w jednych miejscach kładziemy większy nacisk albo mniejszy, to jest jasne. Natomiast to, że na samym wstępie już komuś podkładasz nogę, jeszcze on nie zdążył wystartować. Mówimy o dzieciach no małych, tak? One jeszcze nie zdążyły wystartować i już im ktoś nogę podłożył.
I co za to odpowiada? Podglebie kulturowe, czy coś, co właśnie nawiązuje do tematu programu Mapy Mentalne, że coś jest takiego, co uruchamia taki, a nie inny sposób funkcjonowania systemów w Polsce i różnego rodzaju systemów, że tutaj jest potrzebna zmiana? Czy gdzie upatrujesz?
Nie mam jednej odpowiedzi na to pytanie. Wydaje mi się, że tak jak w wielu, wielu sytuacjach i także wielu gości twoich odpowiada, to jest bardziej skomplikowane albo to nie jest takie proste. Nie? Znaczy, może fajnie by było, gdyby jeden element, nawet gdyby on był bardzo skomplikowany, ale wystarczyłoby zmienić jeden element i sprawy by się naprawiły. Otóż nie, to jest wiele elementów. Oczywiście to jest kwestia tego, że szkoła ma niewiele pieniędzy na to, żeby zatrudniać specjalistów. Nie chcę powiedzieć, bo bardzo łatwo to zdanie przeinaczyć, rozumiejąc albo interpretując, że ci, którzy pracują w szkole, nie są specjalistami. Nie twierdzę tego. Mówię tylko, że w takich dziedzinach jak chociażby informatyka, za te pieniądze, które szkoła oferuje, bardzo trudno jest zatrudnić informatyka. Takiego, który byłby informatykiem informatykiem, a nie kimś, kto po prostu skończył kurs uprawniający do nauki. Okay?
Ale to jest problem nie tylko informatyki, to jest problem wielu różnych dziedzin. Ja wspominałem o tym uczeniu projektowym. W polskim systemie nie ma zakazu uczenia projektowego. Uczenie projektowe, czyli takie, w którym nie masz takiego ścisłego podziału na fizykę, chemię, biologię itd., itd. Takim typowym przykładem, tym no akurat ostatnio, o którym często mówię, to jest kwestia zmian klimatu. Kiedyś zadałem sobie trud, biorę udział w takim okrągłym stole edukacji klimatycznej i kiedyś w jakiejś wypowiedzi pojawiło się jakieś stwierdzenie, że trzeba by stworzyć może nowy przedmiot, edukacja klimatyczna. Ja reaguję na tego typu pomysły zawsze z dużym, z dużym sceptycyzmem, bo uważam, że dzieci i tak są mocno przeładowane. Zadałem sobie trud i prześledziłem program szkolny w szkole podstawowej i w liceum i odkryłem nawet ku swojemu takiemu dość dużemu zdziwieniu, że w programie szkoły i podstawowej, i liceum jest absolutnie wszystko, co wystarczy do zrozumienia bardzo szerokiego i skomplikowanego tematu, jakim jest klimat. Problem polega na tym, że te informacje są rozrzucone. Co trochę jest na fizyce, trochę jest na chemii, trochę jest na biologii, jest na geografii, nawet na historii dzieci się uczą, wiesz, o cywilizacjach, nie wiem, Ameryki Środkowej, Południowej, które z powodu lokalnych zmian albo braku zasobów, albo wyczerpania zasobów po prostu wyginęły. Dziecko to wszystko wie, albo powinno wiedzieć i wychodzi ze szkoły i dalej nie rozumie, na czym polega być może jedno z największych wyzwań, o ile nie największe naszych czasów, czyli zmiany klimatyczne i ich konsekwencje. I sobie zacząłem zadawać pytanie, jak to jest możliwe, że patrząc już nawet na takim poziomie państwowym, wydajemy przecież ogrom pieniędzy na naukę po to, żeby młody człowiek, który skończy cykl obowiązkowej edukacji w Polsce, pewne rzeczy wiedział, z pewnych konsekwencji zdawał sobie sprawę, to kosztuje w skali państwa przecież ogromne pieniądze. I tu idzie w błoto. On wychodzi i dalej nie wie. I wiesz, dlaczego tak jest? Dlatego, że nikt mu nie połączył tych kropek. On ma mnóstwo informacji w różnych miejscach, na różnych przedmiotach.
Tak. Od pantofelka przysłowiowego po.
Tak, na różnych przedmiotach i on dalej nie wie. I wiesz, zadziwiające jest, zamykając ten wątek, zadziwiające jest to, że w polskiej szkole możesz uczyć projektowo. Fizyk z chemikiem, z biologiem, z geografem i z dyrekcją mogą się dogadać, że ten tydzień poświęcamy na kwestie klimatyczne. I uczymy o tym, łącząc kropki.